To, co teraz powiem, nie chcę, żeby było odbierane jako technika manipulacji, bo nie taka jest tego intencja. Jest to taka myśl przewodnia twojego sposobu myślenia, postępowania z kobietami, jeżeli chcesz rzeczywiście mieć sukces. Wszyscy chcecie gadać. Wszyscy chcecie gadać. A co ja mam jej powiedzieć? I ja już rozumiem, co czuje sprzedawca w sklepie muzycznym, kiedy ktoś bierze gitarę do ręki i gra, kurwa, Nothing Else Matters Metalliki. Znaczy pierwsze trzy nuty. Cztery. Albo Stairway to Heaven. Albo Paranoid Black Sabbath. Nigdy nie miałem crusha na Black Sabbath. Nie wiem. Daj na Iron Maiden. Tak się to powinno wymawiać. Jakby co. Nie Iron Maiden, Iron. Angielski. Się kłania. Naucz się słuchać. Słuchać. To jest klucz. Wiesz, jak wiele osób chce być zwyczajnie wysłuchana? Myślisz, że kobiety tego nie chcą, żeby ktoś się zwyczajnie wysłuchał. Nie na zasadzie, a dobra, no bo pierdol, pierdol, ja posłucham, ale autentycznie, szczerze wysłuchał. I to nie znaczy, że ty masz słuchać zaraz, żebyś ty tutaj z jakimiś swoimi rzeczami wychodził albo szukał na nią haków. Czasami po prostu wystarczy ją zwyczajnie wysłuchać. Bo ludzie chcą być wysłuchani. Ludzie chcą mieć prawdziwe connection, prawdziwe połączenie. Rozumiesz to? Bo ktoś, kto załóżmy nie zna się na temacie, tak może zobaczy moje kursy, czy tam posłuchać sobie, co ja mówię i a, to tylko chodzi, żeby ruchać. No nie. Tu chodzi o to, żeby przeżyć z kobietą prawdziwą namiętność, a nie jakieś udawanki. No prawdopodobnie ty już masz bardzo dużo wiedzy na temat tego, co ty masz powiedzieć kobiecie. I co to zmienia? Ale naucz się słuchać. Słuchać, słuchać, słuchać. To ci naprawdę bardzo pomoże. Bo to może wręcz cię zadziwić, ale mężczyźni chyba za rzadko, z tego co mi wiadomo, słuchają kobiet. Nie interesują się szczerze tym, co one mają do powiedzenia. To nie znaczy, że masz brać to do siebie, ale to znaczy, że masz pokazać, że jesteś obecny. Że jesteś po prostu obecny. I ona ma twoją uwagę. To jest tak proste.
Dostrzeż w niej człowieka. Dostrzeż w niej człowieka, a nie zestaw dziur do zdobycia. I wtedy jest dużo, dużo łatwiej, dużo, dużo przyjemniej. Dużo, dużo fajniej. I da się, i może być normalnie. Bo moim apelem jest to, żeby było normalnie. Żeby było normalnie. Między tobą a kobietą. To jest tak proste. Jeżeli chcesz nauczyć się mieć taką postawę, to zapraszam na moją stronę. Gdzie ten filmik wyjątkowo krótki, ale cóż. Masz link w opisie filmu, klikasz trzy kropki więcej lub tutaj gdzieś wrzucę go. W zależności, czy oglądasz to na shortsach, czy na normalnym kanale.